Pani Marszałkini, panie premierze, wie pan, panie premierze, jakie były największe wydatki pana kancelarii poza kosztami prowadzenia samej kancelarii? Wydał pan dziewięć milionów na Ośrodek Studiów Wschodnich. Ośrodek Studiów Wschodnich, w którym, w którego radzie zasiadają najbliżsi pana polityczni przyjaciele, ambasador Arabski i minister Bartłomiej Sienkiewicz, ten od państwa teoretycznego. Z tym, że tutaj ta kasa nie była teoretyczna, to były realne dziewięć milionów złotych. Gdyby, ja nie neguję sensu prowadzenia badań wschodnich przez jakiś ośrodek akademicki, ale gdyby zamiast na ośrodek studiów wschodnich wydał pan te dziewięć milionów na ośrodek studiów nad polską biedą, wówczas wiedziałby pan, że ten budżet, który za chwilę będziemy głosować, to jest budżet polskiej biedy. Budżet coraz gorszego życia, coraz większej biedy dla wielu Polaków, dla wielu milionów Polaków. I pytanie, czy w przyszłym roku również zamierza pan wydać z pieniędzy kancelarii, z pieniędzy podatników dziewięć milionów na ośrodek studiów wschodnich Bartłomieja Sienkiewicza i ministra Arabskiego?
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Panie pośle. Panie pośle, dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję. Tak, dziękuję bardzo.